Hej, witam w sobotę, tak piękną sobotę. Witam w piętnastym odcinku Movie Star Planet, a ja nic specjalnego w ogóle nie przygotowałam. Dobra, więc sobie... Dobra, więc idziemy do pokoju. Nie ma za co. Pozdrawiam, w ogóle Mercy, pozdrawiłam cię w filmiku. Dobra, i mój... E, znalazłem sobie w końcu chłopaka. I on mnie zaprasza do swojego pokoju. W ogóle nie wiem. Dobra, więc sobie no, powiemy hej. Mm. Też. Kochanie, mam pytanie. O! Tak. I ładnie powiemy. Tak. Boże, w którą stronę stoi w ogóle. Powinnam patrzeć w niego. W ogóle nie wiem, czy wstawiłam ten filmik, ale jak nie było. O Boże, o Boże. O Boże. <laughs> Ten pierścionek zesłania. Jasne. Będziemy musieli zakupić amkę. Sobie napiszmy. Co on robi? Więc teraz pozdrowienia, czyli dziewczyna Pikachu, Mercy, ten mój narzeczo- narzeczony, Max, już mi się tak nie chce mówić, <coughs> Róź, Róziak dwa tysiące jeden, Sweet, Sweet Pink, dobra, już tam dalej nie powiem, bo ona ma Sweet Pink jeden, dwa, trzy. Mm. Muszę... Wszystkie jesteś wszystkie.
Muszę dalej nie szukam. Ha. Ale muszę już iść. Niestety muszę iść, przepraszam, ale muszę iść. Ti, ładnie machamy. Ti, ti, ti. Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie wchodzę z gry. Boże, nie, nie, nie i nie. Czy to tak trudno zrozumieć? Nie, nie wychodzę z gry. Boże! Ludzie! Nie jest to problem. Dobra, jeszcze pozdrawiam Julia. Julii jeden, dwa, trzy pika. Proszę mi. To ja lecę. Okej, to on już wyszedł. Już możemy chyba iść, nie? Dobra, więc co dzisiaj porobimy? Tu, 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 tu. Nie wiem, co mam, co możemy porobić. <coughs> Co porobimy dzisiaj? Dobra, więc dzisiaj w ogóle nie oceniałam dzisiaj, więc kochanie, czy mam? Czy mam? Boże, tą romantycznością! Czy on tylko romantycznością żyje? Dobra, więc ocenię. Boże, jaki fame. Boże, jaki fame. Normalnie fame jak... No. <laughs> Boże. Jaki fame. Nie ma Pixie, wow! Boże, ale flagi są dzisiaj. Strasznie. Kotku. Prze... Co? Bo wyglądam jak baran? Tak. Za chwilę. Boże, przeczytałam, że ja wyglądam jak baran. A tak to ja bym nie chciała wyglądać. Ktoś mi powiedział, że wyglądam jak baran. Jest!
Co się nie robi dla przyjaciół. Uh-oh. Wyszedł. No, ty diable. Ty, ty. Oj, dobra, wyszedł. To jest tak, że on wchodzi, wychodzi i nie wiem co. Boże, jaki fame. Kto mi coś da takiego, żebym nie wyglądała upiornie? Przecież ja nie mam rzeczy, że nie wyglądam upiornie. Ja nie miałam luki, ani ubrania. Znowu nie ma Pixie. <coughs> Mam bardzo dużo V I P. No tylko praktycznie trzy osoby bez V I P. Niech wiara miłości, niech nadzieja miłości. Dobra, więc filmik się kończy. Ja Boże, słyszycie go? Tylko tak pięknie w sukience. A i masz sukienkę białą na nasz ślub? Nie, mam bananową i czarną. Boże, jakie fejmy są. To jest naprawdę. Nie mam bananową i czarną. Dobra, ja jak już się muszę przebrać, choć to mi do gustu nic nie robi, ale okej, jak już mam się przebrać, no to się przebiorę. No nie. <laughs> No nie chcę się przebierać. Dobra, widzimy się za chwilę, jak już się ubiorę. Okej, więc to jest mój look na ślub. Pięknie. Więc niestety filmik muszę teraz zakończyć. Więc do zobaczenia do kolejnych odcinków. Znowu nie ma Pixie, to jest normalnie fal. To jest po prostu fal, że nie ma Pixie. Normalnie to jest coś niesamowitego, że nie ma Pixie. Gdzie jesteś, Pixie? Pixie! Więc suba, łapę dajemy, subskrybujemy mój kanał. I pamiętajcie o tym, że, mm, że jutro filmiku może nie być na moim kanale, ale pamiętamy o subskrybowaniu mojego kanału, dajeniu mu subskrypcji, dajeniu mu łapek w górę, nie w dół, bo w dół to mnie smucą tylko. Więc papa, do kolejnego odcinka.